Witam Państwa ponownie serdecznie na kolejnym nagraniu z naszym specjalnym gościem, Zbigniewem Bańkowskim.
Dzień dobry.
Marka Soczyście, że jeszcze wejdę w słowo, którą znacie i z Harmonii Kosmosu, i z różnych festiwali, która jest marką rodzinną, która przez lata, można powiedzieć, cieszy nasze podniebienia, bo tam jest i wspaniały wybór różnych suszonych owoców, i również wspaniałe urządzenia, i do tłoczenia oleju, i wyciskarki soków tłoczonych. Mam nadzieję, że coś nie przekręciłam, ale mam te wyciskarki, więc wiem, że to fajnie funkcjonuje, działa. I jest to duża wartość dla zdrowia, no tylko trzeba znaleźć tę chwilę czasu, żeby obrać i wrzucić do wyciskarki, to przynajmniej jeżeli chodzi o warzywa. Natomiast, drodzy Państwo, dziś temat ocet.
Ocet jabłkowy dodam tylko, żebyście nie myśleli, że jak usłyszycie, że będziemy tu z Agnieszką mówić na temat octu, to kupicie sobie taki spirytusowy za 6 zł i będziecie go spożywać w dużej ilości. Mówimy o occie jabłkowym i bardzo Was będę namawiał, żebyście ten ocet produkowali sami, bo jest to naprawdę bardzo trudne. Wróć, jest to bardzo łatwe. Słuchajcie, trudność polega na tym, że trzeba tutaj na tym kanale dowiedzieć się, jak to robić, bo większość przepisów, które znacie w internecie, mówi nam, że weźmy trochę byle jakiego jabłka, obierki, spady, zalejmy to wodą, zasypmy to cukrem albo dodajmy miodu. Nie, to tak ma nie działać. Mamy wycisnąć 2, 3, 4 litry soku, a następnie ten sok, czysty sok z jabłek, zakazić bakteriami octowymi. Na przykład kupując taką, słuchajcie, butelkę, zobaczcie, będzie to pewnie w kamerze dobrze widać, ile tutaj takich substancji dziwnych sobie pływa i to jest właśnie nic innego jak matka octowa. My tą matkę octową pozyskaliśmy z Austrii, ona ma ponad 400 lat i okazuje się, że ja wycisnąłem 4 litry soku, z tej buteleczki odlałem z dna pół tak naprawdę szklanki i już moja produkcja octu się prawie zakończyła. Przez pierwsze 3-4 miesiące zakrywam słoik kilkoma warstwami gazy albo ściereczki. Nie możemy dopuścić, żeby tam jakiś owad wlazł, ale jednocześnie pilnujemy, żeby był dostęp tlenu. Po około 4-5 miesiącach można to spokojnie zlać do butelek, zakorkować, włożyć do piwnicy i zaczekać jakieś 5-6 lat, bo uwaga, ten Agnieszko ocet, który tutaj pokazujemy, on ma minimum 5 w porywach do 8 lat. I po co tyle czasu leży? Po to, żeby pozbyć się nawet śladowych ilości alkoholu, bo on nam przeszkadza, ten alkohol, w tym, żeby zdrowieć.
Słuchajcie, temat niesamowity i tak widzę, że wzmaga się hałas w tle, więc temat wiemy, że jest mocny, bo nam tutaj przeszkadzają, ale nie szkodzi. I tak nie mieliśmy lepszego miejsca do nagrania, ale no powiem Ci, że tak ze swojego, że tak powiem, doświadczenia przymierzam się do picia octu jabłkowego, do czyszczenia, oczyszczania wątroby, tak? Tak można powiedzieć? Czy teraz mówię coś? Nie, nie takiego.
Przy oczyszczaniu wątroby ocet ma znaczenie, ale to nie jest coś, co działa szybko, tylko ocet jabłkowy ma piękny wpływ, udowodniony badaniami naukowymi, na te oczyszczanie wątroby, ale w sposób wolny przez wiele miesięcy. Natomiast my mamy pić ocet na tą chwilę ze względu na to, żeby podnieść pH żołądka do góry i pijemy jedną łyżkę octu jabłkowego na pół szklanki wody co najmniej 10 minut przed posiłkiem. Musimy dać organizmowi czas, żeby ten kwas się, poziom jego podniósł bardziej w żołądku i wtedy mamy lepsze trawienie. Wtedy na przykład skutek uboczny, Agnieszko, jest taki.
Odchudzanie powiedz.
Tak jest. Czyli mija miesiąc, a tu nagle wkurzony klient dzwoni i Zbigniew, ale ja kupiłam sobie sukienkę już na wesele, które jest za 3 miesiące, ona na mnie wisi. Więc jeżeli takie efekty będą uboczne, to uwaga, ostrzegałem Was przed tym, że picie systematyczne przed każdym posiłkiem powoduje utratę wagi, ale też może powodować wycofanie szczególnie cukrzycy typu drugiego, dlatego że dużo wolniej ze żołądka wychodzi nam treść do jelita, a więc mniej możesz pożreć, mocne słowo, bo po prostu cały czas czujesz sytość. Dlatego picie tego octu jest absolutnie bardzo ważne.
No to ja mam tytuł naszego nagrania, ocet na odchudzanie.
Ocet na odchudzanie, ja bym powiedział, na piękno naszego ciała.
Na balans. <laughs>
Tak, w końcu jesteśmy na balansie, ale też jeżeli macie w domu wannę, to absolutnie koniecznością jest przynajmniej 2 razy w miesiącu wykąpać się. Wtedy lejemy sobie 2 kieliszki takiego octu na wannę i to działa tak skutecznie, że po miesiącu wasza kosmetyczka powie, co zrobiłaś, gdzie byłaś, jaki zabieg zrobiłaś i dlaczego nie u mnie, bo ta skóra wygląda inaczej. To się tworzą cuda, ale koniecznie musicie mieć ten ocet nasz soczysty albo swój, który leży wiele lat, bo Agnieszko i wy, widzowie, musicie wiedzieć, że alkohol na skórę to nic dobrego.
Zawsze podaję taki przykład. Jak się tutaj skaleczę, obetrę sobie dziecko jako dziecko, obtarłem sobie kciuk bardzo mocno i mama pomyliła opakowanie, zamiast wodą utlenioną, polała mnie spirytusem salicylowym. Oj, piekło!
Bolało. Bolało?
Piekło i dobrze, że nie popuściłem w gacie, bo to był taki ból dla małego dziecka spanikowanego, że jeszcze tata przyłoży po dupie, no bo tutaj ręka poobcierana. I tak samo się dzieje z naszymi nadżerkami, z naszymi problemami zdrowotnymi. Jeżeli w cudzysłowie nasz przełyk, nasz żołądek jest cały czas na bani, bo w occie jest alkohol, to nie może dojść do tej szybkiej regeneracji i wy macie na to sposób, kochani, bo możecie za kilkanaście, no powiedzmy za dwadzieścia kilka złotych kupić alkoholomierz w handlu, wkładamy do octu i musi być 0,00. Jeżeli jest jakikolwiek alkohol, to niedobrze. Nie, rozcieńczenie nic nie da. Natomiast można tą butelkę schować i podtrzymać kilka lat w piwniczce. Będzie wtedy nam rocznik, czym starszy, tym bardziej aromatyczny. Tutaj zobacz, Agnieszko, mam wlany taki ocet. Zobacz, jak on pachnie.
No ja w ogóle powiem, że ja ten zapach to cały czas tutaj czuję i to jest ciekawe.
Tak, jaka jest struktura. To ja bym ci najłatwiej powiedział tak. Jak robisz taki fejkowy przepis z internetu, że trochę obierek, trochę wody, trochę cukru, to masz tak naprawdę taki sikacz. Takie, powiedzmy, wino patykiem pisane, które też jest produkowane w jeden dzień, ma alkohol, bije po głowie i też zabija naszą wątrobę, między innymi siarą, która tam jest. Natomiast jak masz taki ocet z czystego soku jabłkowego, to wtedy już nawet jeżeli to jest z alkoholem, to pijesz takie, wiesz, wino za 20-30 zł z Biedronki, z Lidla. Ale jeżeli teraz masz ten mój ocet soczysty, który może mieć nawet 8 lat, to wtedy się okazuje, że pijesz takie, wiesz, Dom Perignon sprzed 20 lat i taki ocet u nas kosztuje tam raptem 45 zł, ale takie wino to by kosztowało 4,5 tysiąca złotych albo i więcej.
Wiesz co, jak mówisz o tych piwniczkach i leżakowaniu i tym zlewaniu i tak dalej, to mi się tak bardziej, wiesz, z leżakowaniem whisky kojarzy. Właśnie, że tam po płukaniu beczek te sprawy, nie? Ale nie, powiem ci, dużo niesamowitych informacji i ja bym powiedziała alchemia, po prostu alchemia. Po prostu jesteś alchemikiem, no.
Tak jest. Możecie mi mówić Zbigniew, a na drugie mam alchemik. Natomiast jeszcze raz podkreślam, produkcja własnego octu zawsze będzie czymś wspaniałym i nie mówcie mi proszę, że tak naprawdę tyle czasu czekać. Słuchajcie, marka, dla której pracuję, marka Alfa, między innymi tłocznie do oleju produkujemy, wyciskarki wolnoobrotowe Alfa, ma prawie 70 lat tradycji. I teraz ja wiem, że trudno mi się przyznać do wieku, ale ja w tej firmie pracuję 30 lat. Zobaczcie na wasze dzieci. To, że ja dzisiaj zrobię ocet jabłkowy, wrzucę to do piwnicy, napiszę flamastrem, proszę bardzo, rok 2025, I wiesz, jakie to będzie cudowne, jak za 10 lat wyciągniesz taką butelkę i jadąc do cioci, do wujka, będziecie się delektować, bo te przysłowiowe zimne nóżki albo ten sos vinaigrette zrobiony z octu, czym on dłużej leży, tym nabiera większego smaku, większego aromatu.
Mhm. Mhm.
Ja raz w życiu miałem przyjemność degustować wino, które kosztowało 11 tysięcy euro za butelkę.
Mhm.
Niestworzone ilości. W życiu bym sobie nie pozwolił na coś takiego, ale może to ze względu na małą ilość i na cenę robiło wrażenie, ale moje kubki smakowe wariowały, krzyczały, jak czułem to wino na języku.
Mhm.
I często przychodzicie do nas, bierzecie taki 8-letni ocet, łyk i mówicie: wow, to jest niemożliwe. Jak ocet może mieć taką głębię smaku? A jak kolejne 8 lat on sobie poleży, wtedy zobaczycie, co się będzie działo.
Mhm. Ja mam jeszcze pytanie o tą kąpiel w wannie. Ile trzeba siedzieć w tej wannie i jak często?
Minimum
Pamiętam 2 kieliszki powiedziałeś.
dwa kieliszki na wannę,
Tylko takie kieliszki 50 czy 25?
pięćdziesiąteczki, oczywiście na zewnątrz, a nie do wewnątrz, żeby wam się kieliszki nie kojarzyły.
Mhm.
No i koniecznie musi być to ten ocet bez alkoholu.
Miarka.
Czyli wiadomo, że ten wasz, który zrobicie, to będzie dobry za ładnych kilka lat.
Mhm.
I teraz jak dodacie tam cukier, ta fermentacja pierwsza alkoholowa jest dużo mocniejsza, więc taki z dodatkiem cukru to może nawet 20 lat leżeć, zanim alkohol się wytraci.
Mhm.
Natomiast tutaj ten nasz soczysty już się nadaje i 30 minut, 40 minut nie może za długo leżeć. Ocet jabłkowy ma tylko pozytywne działanie, nie ma alkoholu, czyli nie wysusza. Jeżeli gdzieś tam są jakieś problemy z jakimiś drożdżakami, innymi bakteriami, to w tym wypadku przy okazji je pięknie dezynfekujesz.
Mhm. Mhm.
Więc to jest absolutnie coś fajnego i nie boimy się też ciepłej wody, bo wtedy jeszcze w tym aromacie jabłuszkowym oddychamy, więc jeszcze przez płuca sobie dostarczamy te kwasy.
Rewelacja, faktycznie. Paruje. Mhm. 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 No, przepraszamy Was za tło tutaj, ale nie było innego lepszego stolika do nagrania, ale widocznie tak ma być, słuchajcie. No mniejsza z tym. Nie no, niesamowite jest to wszystko, co mówisz. Czyli, no dobrze, ale mówisz, że ocet matka, czyli czy możemy też go w jakimś sensie wykorzystywać do robienia naszego octu? Bo ja nie ogarniam. Tak jak bierze się, ale właśnie powiedz coś.
Tak. Tak. Pewnie od czasu do czasu robicie sobie sami chleb. Ten chleb jest na tak zwanym zakwasie i czasami ktoś mówi, mam zakwas po babci.
Bo to są ciągle te same kolonie bakterii. I teraz jeżeli my żeśmy pozyskali tą matkę octową, zobaczcie, ile tu zaraz nam spadnie tych żyjątek z Austrii, ona ma ponad 400 lat, więc skoro my ją kupiliśmy, która miała 400 lat, to teraz ona już ma 408 lat.
Mhm. Mhm. Mhm.
I teraz ty właśnie tą resztkę tutaj sobie zlejesz do tego twojego soku i zarazisz w ten sposób bakteriami octowymi, więc to jest cały czas ten sam szczep bakterii, który od tych 400 lat specjalizuje się w przygotowywaniu tego octu.
Mhm.
Możecie w to wierzyć, nie wierzyć, wiecie, organizmy jednokomórkowe przecież nie mają umysłu, nie mają układu nerwowego, nie? A jak to się dzieje, że coś potrafią robić? Więc teraz jeżeli coś działa od 400 lat, to będzie działać zawsze perfekcyjnie i dobrze. I tak samo jest z tym waszym zakwasem. Jeżeli raz go od kogoś dostaniecie, to go szanujcie, przechowujcie, a ten akurat matkę octową bardzo łatwo jest trzymać, bo ją praktycznie nie zniszczysz. No może gdybyś zostawiła na słońcu, w cieple, UV potrafi te bakterie zniszczyć. A tak to trzymasz to w lodówce, możesz trzymać sobie to 1000 kolejnych lat. Jeżeli lodówka się wyłączy, to schowaj to do szafki ciemnej i pilnuj, żeby to nie było na słoneczku.
Czyli w temperaturze nie większej niż?
Moim zdaniem 15 stopni to jest maks, ale jeżeli będzie 20, też będzie dobrze.
Mhm. A nie mniejszej niż?
Przeszkadza nam głównie nie mrozisz.
Mhm.
Czyli tak naprawdę do 2-4 stopni one idą w stan uśpienia, hibernacji, nie namnażają się, ale też nie giną.
Mhm. Mhm.
Więc trzymając w lodówce taki ocet, możesz trzymać to do końca życia.
Mhm. Okej, ja powiem tak, słuchajcie, dużo niesamowitych informacji. Ja nie ukrywam, że cieszę się, że to nagrywam, bo to jest dużo rzeczy do zapamiętania. <laughs> No dobra, wiem, że tutaj na kanale są osoby, które są z tym na bieżąco. Dla mnie to jest pewien rodzaj nowości i zawsze do tego tak podchodziłam tak powoli do tego picia octu, no i po prostu czas zacząć, tak? No jednak.
Mam nadzieję, że wy też będziecie pili, też będziecie sami go przygotowywać, bo nie ma nic fajniejszego, co sami zrobimy, albo coś, co działa. I jeżeli jeszcze wykorzystacie tutaj, jaki mamy, Agnieszka, kupon rabatowy u ciebie, przypomnij.
Aga, pisane razem, Aga Instytut, tylko że Instytut przez Y po polsku, Aga Instytut, pisane razem.
I wtedy zaoszczędzicie sporo grosza i tak naprawdę zapytacie jeszcze, a dlaczego tych wszystkich wiadomości nie ma w mainstreamie, nie ma tych informacji? No słuchajcie, skoro wy potraficie zrobić coś samodzielnie, No to kto na tym zarobi? Nawet jeżeli kupicie u mnie tą butelkę tego octu, który leży tyle lat i musimy utrzymywać tam temperaturę, to możemy oczywiście podziękować naszym rządzącym w Unii Europejskiej, jak to się dzieje, że w Europie mamy najdroższy prąd i najdroższą energię cieplną prawie na świecie, więc stąd jest ta cena. Ale to dalej jest nic. No co zarobi na tobie firma farmaceutyczna, jeżeli ty wydałabyś u niej 40, 30 czy 20 zł? Dlatego nikt o tym nie będzie mówił, bo to jest zbyt proste, zbyt łatwe. Jak coś mogę sam odtworzyć, no to nie, no to kto będzie edukował? Przecież ty mnie pozbawisz chleba.
Rozumiem, że nie można przedawkować, czy jak to tam? <laughs>
Wszystko jest trucizną, to jest tylko kwestia dawki.
No właśnie.
Dlatego skupmy się na tym, że te dwa kieliszki do wanny, do kąpieli i jedna łyżka do naszego, słuchajcie, rytuału przedposiłkowego, czyli pół szklanki wody, łyżka octu.
No. Mhm.
Natomiast nie próbujcie bić rekordów, wypijać, sprawdzać. To nie o to chodzi. Mamy systematycznie używać i wtedy na pewno nic złego się nie stanie.
Czyli mądrze i na własną odpowiedzialność, żeby potem nie było tutaj, że ktoś się tu dał w coś wkręcić.
Tak jest.
No i teraz jeszcze takie, miałam ważne pytanie, widzisz, ale to ono jest ważne i dlatego mi pewnie uciekło. Jeszcze z tym octem. Też jak długo pić na to, powiedzmy, odchudzanie?
Aż osiągniesz odpowiedni stan.
A, rozumiem.
Natomiast to działa w ten sposób, że nie wychudzi was, że nagle jesteście szczupli, o nie będę piła octu, nie będę pił octu, bo nagle będę wyglądał jak kościotrup. Nie. My jesteśmy w stanie dojść do homeostazy, czyli tak naprawdę sam organizm wam pokaże, ile tego tłuszczyku w waszym organizmie może być, bo to nie jest prawdą, że od dzisiaj wszyscy muszą być chudzielcami i tak naprawdę nieposiadanie tkanki tłuszczowej, słuchajcie, nie jest zdrowe. Jeżeli nawet widzimy zdjęcia supermodelek, albo modeli, albo fitness chłopaków, to pamiętajcie, że oni katusze cierpią, żeby ten tłuszcz zbić do kilku procent przed zawodami, natomiast utrzymywanie tkanki tłuszczowej na poziomie kilkunastu procent jest bardzo zdrowe, bo tłuszcz to jest taki rezerwuar naszej energii, to jest coś, co potrafi nas ogrzewać i oczywiście nie mówimy o skrajności w skrajność, tak jak ja chodzę po Katowicach i widzę poprawność polityczną, czyli reklamy kierowców, których zapraszają do jazdy komunikacją miejską.
Mhm. Mhm.
Słuchajcie, typowa reklama związana jakby z tym, szukam pracownika. I nie wiem dlaczego, ale wszystkie zdjęcia obecnie są osób, które mają na przykład 150-160 kg.
Mhm.
Ja mogę mieć 100, ja mogę mieć 80, 90. Natomiast no nie możemy akceptować tego, że młodzi ludzie będą w tym momencie mieli tą otyłość bardzo dużą. I ocet pomaga, ale nigdy nie spowoduje, że wpadniesz na przykład w anoreksję, drogi kliencie, osobą, która oglądasz ten kanał.
No, chorobliwą. Mhm. Jeszcze pytanie, przeciwwskazania, czy na przykład jak ma ktoś wrzody żołądka, to ocet jabłkowy może zaszkodzić, albo refluks?
Według opinii lekarzy, opinii fachowych pism mainstreamu, powinniśmy tego unikać.
Aha.
Ja się z tym nie do końca zgadzam, bo dlatego unikamy tego octu, ponieważ on jest właśnie z alkoholem.
Mhm. Mhm.
Natomiast ja wam nie mogę powiedzieć, że macie odstawić leki na refluks i pić wodę z octem, ale przypadków moich przyjaciół, kolegów mam setki, nawet nie dziesiątki, którzy zaczęli pić ocet ten leżakowany co najmniej 8 lat i nagle ten refluks i ta zgaga została wycofana.
Mhm. Mhm.
Więc nie używamy tutaj słowa leczyć, bo nam nie wolno i nie chcemy tego robić.
Mhm. Mhm. To wspomagać autouzdrawianie.
Wspomagać autouzdrawianie. Pięknie to powiedziałaś.
My tak mówimy przy kamertonach, wiesz, dźwiękoterapia to sprawy inne, które robimy, energoterapia.
Super. Tak. Pięknie.
No bo to jest tak naprawdę wspomaganie, tak? To jakby jak sobie to zastosujecie. Pamiętajcie oczywiście, żeby zawsze intencje sobie dać przed taką szklaneczką, jeszcze tam sobie miłość możecie napisać i te wszystkie inne rzeczy, zdrowie i w ogóle.
To działa, oczywiście.
No to mamy wszystko, prawda? Myślę, że mam wszystko, co najważniejsze. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli chcecie jeszcze coś więcej się dowiedzieć od Zbyszka, no to po prostu piszcie pod postem. Także dziękujemy Wam, dziękujemy tutaj Zbyszkowi za tą cenną wiedzę, którą się podzielił. No i jesteśmy w kontakcie.
Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Pa, pa. Cześć.